Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, który poświęciłem lutowaniu elementów SMD. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, w jaki sposób w warunkach domowych lutować elementy SMD tak, ażeby ten wygląd gotowej płytki był absolutnie profesjonalny. W tym odcinku dowiecie się o tak zwanych stencilach, czyli nowym, wygodnym i szybkim sposobie nakładania pasty lutowniczej. A więc jeżeli chcecie sobie proces lutowania w piecyku jeszcze bardziej uprościć i w efekcie uzyskać jeszcze lepsze jakościowo płytki, zachęcam do oglądnięcia tego odcinka. W poprzednim odcinku do lutowania użyliśmy zwykłego piekarnika AGD, który możemy kupić w cenie pewnie poniżej 100 zł. No i jak widzieliście, samo lutowanie przebiegało bardzo prosto, łatwo i przyjemnie. Jednocześnie efekt końcowy myślę, że był bardzo interesujący i ta płytka wyglądała naprawdę dobrze. Dlatego tych z Was, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, zachęcam, ażeby najpierw go zobaczyć. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, w jaki sposób lutować płytki, które składają się ze stosunkowo niewielkiej liczby elementów. Natomiast sygnalizowałem Wam wtedy problem związany z nierównomiernością nakładania pasty. Oczywiście, jeżeli ktoś ma już z tym duże doświadczenie, to prawdopodobnie to nakładanie pasty idzie mu bardzo sprawnie. Niemniej jednak im więcej mamy elementów do przylutowania, tym więcej mamy pól lutowniczych, a więc ten proces nakładania pasty staje się coraz bardziej czasochłonny i nam się po prostu wydłuża. Pytanie, czy można ten problem w jakiś sposób elegancko rozwiązać? Oczywiście wiecie, że tak. I właśnie w tym odcinku chciałbym Wam opisać elegancki sposób, w jaki możemy nakładać pastę lutowniczą na naszą płytkę drukowaną. W tym celu wykorzystujemy tak zwane stencile, czyli po prostu szablony. Taki szablon to nic innego jak kawałek blachy z wyciętymi laserowo otworami w miejscach, w których mamy pady lutownicze dla naszych komponentów SMD. Możliwość zamówienia szablonu w tej chwili oferuje praktycznie każda płytkarnia i nie jest to usługa specjalnie droga. Ja sobie tutaj wszedłem na stronę internetową jednej z przykładowych firm, która oferuje po prostu produkcję płytek dla hobbystów. Inne firmy mają bardzo podobną ofertę i parametry, o których za chwilę będę mówił, również są bardzo, bardzo podobne. No więc na początek wybieramy typ płytki, niech to będzie standardowo płytka dwuwarstwowa o rozmiarach 10 na 10 cm. Zaproponowane 5 sztuk też będzie ok. Zobaczmy, ile nas ta przyjemność będzie kosztować. Jak widzicie, tego typu płytka kosztuje $2, a więc bardzo, bardzo tanio, ale zanim się ucieszycie, to jeszcze poczekajcie chwilę. No i oczywiście otwiera się nam tutaj mnóstwo opcji dotyczących sposobu przygotowania tego naszego upragnionego laminatu. Ja o tych opcjach na razie nie będę mówił, ponieważ to nie jest tematem tego odcinka, ale gdybyście byli zainteresowani omówieniem tych opcji i pokazaniem Wam, w jaki sposób sensownie zamawiać płytki, to oczywiście dajcie znać, chętnie taki odcinek Wam przygotuję. Na końcu tej naszej listy parametrów widzicie jeszcze tą opcję, na której nam dzisiaj zależy, a więc opcję przygotowywania szablonu, a więc stencila. No więc włączam sobie tą opcję. Zobaczcie na mój cennik, on od razu wzrósł o kolejną pozycję, która wynosi $7. Wydaje się, że $7 za szablon to naprawdę nie jest dużo, a więc nawet hobbysta może sobie na taki wydatek pozwolić. Po wybraniu produkcji szablonu pojawił nam się szereg nowych opcji, które dotyczą sposobu jego przygotowania. Dobra wiadomość jest taka, że w większości przypadków tych opcji po prostu nie musimy zmieniać. Natomiast warto wiedzieć, co one określają. No więc po kolei ta pierwsza opcja, Step Stencil, umożliwia nam produkcję szablonu o różnej głębokości wyciętych padów.
Dzięki temu istnieje możliwość aplikacji różnej ilości pasty lutowniczej, co może być czasami wymagane przez różne elementy. Niemniej jednak w naszych warunkach zazwyczaj z tej opcji korzystać nie będziemy. Druga opcja, Dimensions, określa nam po prostu wymiar naszego szablonu i tutaj musimy tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie ten wybrany wymiar szablonu musi być większy niż wymiar naszej płytki PCB. Natomiast mamy jeszcze drugą opcję, Customize Size. Ta opcja czasami może być dla nas bardzo przydatna. Mianowicie te standardowe wymiary szablonów są bardzo duże i wymaga to wysłania ich osobną przesyłką, a to są oczywiście dodatkowe koszty. W związku z tym, jeżeli możemy, to wybieramy opcję Customize Size i w tym momencie, jeżeli szablon jest odpowiednio mały, przypominam, że on musi być tylko nieznacznie większy niż rozmiar naszej płytki, to istnieje możliwość, że w takiej sytuacji firma wyśle nam ten szablon razem z naszymi płytkami PCB, co pewnie będzie zdecydowanie tańszą opcją. Dlatego o ile to możliwe, wybieramy właśnie ten Customize Size. Kolejna opcja to jest opcja dotycząca tego, czy szablon ma być generowany dla obydwu warstw płytki, czyli dla tej warstwy top, bottom, czy też tylko dla jednej z nich. Zwykle nasze elementy SMD znajdują się tylko na jednej warstwie, wobec tego możemy sobie tutaj czasami przyoszczędzić, wybierając właśnie szablon tylko na przykład dla tej warstwy top. Kolejne opcje dotyczą sposobu wykończenia szablonu i zwykle one są dla nas zupełnie nieistotne. Dlatego przechodzimy dalej do naszego zamówienia, zamawiamy sobie płytkę razem z szablonem, no i czekamy na dostawę. W międzyczasie oczywiście warto się zastanowić, po co taki szablon w ogóle nam mógłby być potrzebny. Ja już tutaj wspomniałem o jednej zalecie szablonów, mianowicie znacznie przyspieszają one nam możliwość aplikacji pasty. Poza wygodą to ma dla nas pewne znaczenie. Mianowicie to, o czym Wam nie powiedziałem w poprzednim odcinku, to fakt, że każda pasta lutownicza ma pewien tak zwany czas otwarty pracy. To znaczy czas, po którym po nałożeniu pasty na płytkę powinniśmy rozpocząć proces lutowania. Ten czas zwykle jest długi, na przykład w przypadku pasty Chip Quick, której ja używam, wynosi on kilka godzin, niemniej jednak przy ultra skomplikowanych płytkach czas nakładania elementów i pasty może ten czas przekroczyć. W związku z tym możliwość szybkiego nałożenia pasty zdecydowanie ułatwia nam pracę. Kolejny argument przemawiający za stencilami to jest po prostu łatwość ich użycia i łatwość aplikacji pasty. Dodatkową zaletą jest fakt, że na pady aplikujecie zawsze ściśle określoną ilość pasty, co minimalizuje nam ryzyko powstawania zwarć na skutek tego, że tej pasty po prostu nałożyliśmy ręcznie zbyt dużo. No i trzecim argumentem jest cena. Jak widzieliście, te pokazane $7 to naprawdę nie jest dużo i czasami warto, szczególnie w przypadku bardziej skomplikowanych PCB, te dodatkowe koszty ponieść. Oczywiście płytkarnia przygotowuje szablony na podstawie odpowiednich plików w formacie Gerber. I tutaj dobra wiadomość jest taka, że generalnie nic nie musicie robić. Wszystkie programy, które służą do projektowania plików PCB, potrafią wygenerować odpowiednie pliki zawierające właśnie opisy wymagane do stworzenia szablonów. A w związku z tym, jeżeli planujecie wykorzystać szablony, to nie musicie zrobić absolutnie żadnej dodatkowej czynności. Oczywiście, jeżeli robimy płytkę, na której jest zaledwie kilka, kilkanaście elementów, to prawdopodobnie zamówienie stencila nie ma większego sensu. Natomiast w przypadku płytek, na których mamy kilkaset elementów, Wydaje mi się, że zamówienie stencila jest absolutną koniecznością. Jak widzicie, w końcu przyszły zamówione przeze mnie płytki, one są wszystkie elegancko zapakowane. Ja sobie zaraz zacznę je rozpakowywać, a wraz z tymi płytkami przyszły zamówione stencile. Jak widać, to opakowanie ze stencilem jest rzeczywiście całkiem spore i ono jest dosyć ciężkie, dlatego że w środku oprócz stencila znajdziemy jeszcze także takie dwie tekturki, które go usztywniają i zapobiegają uszkodzeniu w czasie transportu. Stąd też zamówienie stencila czasami wiąże się z bardzo istotną dodatkową opłatą za transport. Skoro mamy już szablon, no to spróbujmy za jego pomocą nałożyć pastę lutowniczą. No więc jak się do tego zabrać? Przede wszystkim płytkę, na którą chcemy nałożyć pastę lutowniczą, musimy dokładnie unieruchomić na jakimś płaskim podłożu. Możecie to zrobić tak, jak tutaj Wam to pokazałem. Ten mój szablon przyszedł zabezpieczony w takie dwie podkładki, więc ja je tutaj właśnie wykorzystam. Położę sobie na tej mojej podkładce płytkę, na którą będę nakładał pastę. No i teraz, ponieważ ten szablon jest bardzo duży, zdecydowanie większy niż płytka i to jest typowa sytuacja, więc co mogę zrobić? No mogę go przyciąć, ale niekoniecznie jest to potrzebne. Natomiast ważne jest, że jak on będzie sobie teraz leżał na płytce, żeby był absolutnie równy i nie był wyginany. No i oczywiście ta moja płytka też musi być unieruchomiona. Jak to wszystko w prosty sposób osiągnąć? No banalnie prosto. Jak widzicie, ja takich płytek mam kilka i to jest zresztą typowa sytuacja. Jak zamawiacie płytki w Chinach, to warto sobie zamówić oczywiście ich od razu więcej. To nie kosztuje jakoś tam ekstra zbyt dużo. Ja sobie te płytki kładę na tym moim podłożu, przyklejam je przy pomocy taśmy malarskiej. Dlaczego akurat taśmy malarskiej? Dlatego, że ona nie zostawia śladów i jest ją bardzo łatwo odkleić, więc mogę ją Wam zdecydowanie polecić. Nie używajcie tu jakichś dobrych taśm samoprzylepnych, dlatego że później będziecie mieli duże kłopoty, żeby je odkleić. Użyłem sobie dookoła 4 takich płytek przyklejonych na taśmę malarską. W środku mam tą płytkę, na którą będę nakładał pastę. Dzięki temu ona jest tutaj absolutnie unieruchomiona. No i ponieważ te wszystkie płytki mają dokładnie tą samą grubość, w związku z tym mam dużą płaską powierzchnię, na którą mogę teraz nałożyć ten mój szablon bez jego wyginania. Ja ten mój szablon przed użyciem sobie jeszcze odtłuszczę przy pomocy acetonu. Być może nie jest to wymagane, ale szczególnie jeżeli po raz kolejny używacie szablonu, to warto go jest wyczyścić z pozostałych resztek pasty po poprzednich nakładaniach. No więc widzicie, nakładam sobie teraz ten szablon. No i oczywiście muszę go odpowiednio wypozycjonować. No i tutaj musimy zwrócić naprawdę bardzo dużą uwagę na to, żeby te otwory w szablonie dokładnie pokrywały się z polami lutowniczymi. Jeżeli lutujecie bardzo małe elementy, to to pozycjonowanie musi być naprawdę precyzyjne, pewnie z dokładnością do 0,1 mm, a być może nawet lepiej. Jak już jesteśmy usatysfakcjonowani z jego pozycjonowania, to sobie tutaj z boku przyklejamy go delikatnie tą naszą taśmą malarską. Warto sobie wziąć lupę i sprawdzić, czy rzeczywiście to pozycjonowanie jest dobre. Jeżeli jesteśmy usatysfakcjonowani, to już teraz możemy go permanentnie ufiksować przy pomocy tej taśmy malarskiej. No i to, co nam pozostało, to nałożenie pasty lutowniczej. Jak widzicie, wyciskam sobie po prostu takiego gluta z tej pasty lutowniczej. Od razu mówię, lepiej wycisnąć mniej, no i później, jeżeli Wam zabraknie, to sobie wycisnąć kolejną porcję, niż od razu dawać zbyt dużo, bo później ta pasta zostaje, a nie da się jej później z powrotem włożyć do strzykawki. No i teraz potrzebne jest nam narzędzie do rozprowadzenia tej pasty. To będzie wysoce specjalistyczne narzędzie.
Od razu Wam mówię, że jako takie narzędzie wysoce specjalistyczne do rozprowadzania pasty lutowniczej na szablonie doskonale nadają się stare karty kredytowe. Więc bierzemy sobie taką starą, przeterminowaną kartę kredytową, no i po prostu rozsmarowujemy równo tą pastę na całym szablonie. No i teraz jak to rozsmarujemy, to zauważymy, że tam gdzie pojawiły się otworki, ta pasta nam została ładnie zaaplikowana. Tutaj jeszcze warto sobie wziąć jeszcze raz szkło powiększające, albo jak macie dobry wzrok, to po prostu dokonać takiej kontroli wizualnej, czy w te wszystkie dziury ta pasta idealnie weszła. Tutaj jeszcze też taka mała uwaga, pamiętajcie, że ten nasz szablon musi bardzo dokładnie przylegać do płytki. Jeżeli on gdzieś będzie od tej płytki odstawał, to w tym momencie ta pasta lutownicza dostanie się pomiędzy płytkę i szablon i spowoduje to taki efekt, że rozmarze nam się ona po większym obszarze płytki. Także zwracajcie uwagę na to, ażeby ten szablon bardzo dokładnie do tej płytki przylegał. No i teraz po tej aplikacji ściągamy sobie szablon. No jak widzicie, w tych miejscach, gdzie były otwory w szablonie, mam idealną, równą warstwę pasty lutowniczej. No więc zostaje mi teraz ta najbardziej uciążliwa część tego całego procesu, a więc znowu zabawa w maszynę typu pick and place, czyli nakładanie tych wszystkich elementów. Akurat ta płytka jest częścią projektu, w skład którego wchodzi całkiem sporo różnych komponentów elektronicznych, dlatego teraz przede mną myślę, że ze 2-3 godzinki pracowitego nakładania tych komponentów, no a potem lutowanie. No okej, no i tak wygląda ta sama płytka już z nałożonymi komponentami SMD, przygotowana właśnie do procesu lutowania. No więc przygotowuję sobie analogicznie, jak to zrobiłem wcześniej, ten mój piecyk. Wkładam płytkę, wstępnie ją podgrzewam. To podgrzewanie nie tylko umożliwia mi usunięcie ewentualnej wilgoci z tej pasty oraz komponentów, ale także zmniejsza później naprężenia termiczne w laminacie. To ma szczególne znaczenie, jeżeli bym używał laminatów wielowarstwowych, przy dwuwarstwowych to jest praktycznie bez znaczenia. No i teraz będę próbował naśladować ten mój profil termiczny. Tak jak widzicie na tym filmiku, ta pasta najpierw ładnie nam się tutaj rozpływa. Stopniowo zbliżam się do tej temperatury aktywacji topnika. No i teraz widzicie, bardzo szybko następuje proces topnienia tej pasty. No i widzę, że pojawia mi się ładna srebrna spoina pomiędzy elementami a płytką. Przy okazji widzicie, jak ładnie pozycjonują się te komponenty. No i myślę, że na tym mogę to moje lutowanie zakończyć, więc uchylam drzwiczki, temperatura mi szybko spada, no i to wszystko. Także jak widzicie, w przypadku takiego lutowania elementów SMD, to co jest najbardziej uciążliwe, to jest proces nakładania pasty, chyba że używacie szablonów, no i później proces nakładania poszczególnych elementów, natomiast samo lutowanie trwa jakieś 2-3 minuty. No i efekt końcowy jest taki, jakby ta płytka została polutowana maszynowo. Moim zdaniem efekt końcowy jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. No to teraz jeszcze ta pora na inspekcję wizualną. No i jak widzicie, te elementy naprawdę polutowały się bardzo dobrze. Natomiast pojawiły mi się tutaj trzy mostki cynowe przy tym moim mikrokontrolerze, no więc trzeba będzie je usunąć. W tym celu należy sobie nałożyć stopnik i naprawdę nie ma co go tutaj oszczędzać. Przykładam sobie lutownicę, no i usunięcie tego mostka to naprawdę jest sekunda. Jak widzicie, tutaj jeszcze mam takie resztki jakby z pasty czy stopnika. Ta pasta, którą użyłem, zawiera topnik, który jest usuwalny przy pomocy wody, więc gdybym chciał go dokładnie usunąć, to najlepsza oczywiście tutaj byłaby pewnie jakaś wanienka ultradźwiękowa. Możemy też po prostu wziąć izopropanol, jakąś szmatkę i delikatnie te elementy wyczyścić.
No i jak widzicie, po takim czyszczeniu ta płytka już wygląda zdecydowanie lepiej. No to teraz to, co mi zostało, to oczywiście jakieś małe testy elektryczne, sprawdzenie, czy tutaj na przykład nie ma zwarć na linii zasilania, czy jakichś innych oczywistych nieprawidłowości. No i później kolejny etap to przylutowanie elementów THT, no i oczywiście próba uruchomienia tej płytki. Także jak widzicie, lutowanie SMD w takim piecyku jest naprawdę proste, łatwe i przyjemne. Nie wymaga to żadnego drogiego i wyrafinowanego sprzętu i myślę, że jest to dostępne naprawdę dla każdego. Dlatego zachęcam Was do korzystania z tych elementów SMD, dlatego że one są po prostu tańsze, o wiele łatwiej dostępne i to, co moim zdaniem jest też nie bez znaczenia, że możemy takich elementów po prostu na płytce upakować znacznie więcej, co powoduje, że ten nasz obwód drukowany będzie mniejszy, co za tym idzie też przy okazji tańszy i zmieści nam się w mniejszej obudowie. Także moim zdaniem z wykorzystywania tych elementów SMD także przez hobbystów płyną praktycznie same zalety. No i to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić komentarze, wasze przemyślenia czy wasze doświadczenia z lutowaniem. Może zasugerujecie jakieś ulepszenia w tym procesie, który Wam pokazałem, może zasugerujecie coś lepszego. Także dzięki za uwagę, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.